Widzowie, wbijamy w końcu pierwszą tutaj G3. I pierwsza G3 leci. Elegancko siedzi. Elo, elo, witam bardzo serdecznie, witam na naszej zajebistej postaci. Dzisiaj będziemy maszynowo napierdalać psycho. Jest około godzina tam po północy, nie wiem, do której jest to haha dokładnie, ale wiem, że jest. A z uwagi na to, że napierdalamy ten event i mamy Krysię, mamy po prostu szansę, żeby ładnie przyekspić sobie psycho na Dragulku. A więc się tutaj oszykuję i zaraz będziemy startować. Okej, mamy już chyba wszystkie potrzebne elementy: lawa z kamenak, orcze zioło, dwie flaszki i lecimy sobie normalnego, odpalamy sobie. Lecimy sobie normalnego, bo hard to trochę za drogie moim zdaniem. I tak, nie ekspimy trzech arcy, ale ekspimy Alorna 82%, 14, Dura 82%, 14 i Abafa na 16 level. Dobra, wbiliśmy tutaj level, wbiliśmy tutaj level i teraz dobijamy tutaj level na 16, a później będziemy expić Orta, czyli Iori 1, modyfikator trafień dystansowych Linga i Abafa. I wyglądamy, jak obstawiacie, ile gwiazdek będzie?
A to jest hard?
Nie, to jest normal.
B2.
Okej. Ja obstawiam, że S2.
B1.
B2.
S?
Ale kurwa, syna.
Biorb jaki?
Zwykłych.
Według od zwykłych, no to chujowo.
No. No, odłamek będzie, nie?
Ale GZ mimo wszystko.
No.
Envile jaki procent mają?
3,9. Może coś warte są teraz.
I tak są trochę warte, bo Envile rzadko lecą. Wbrew pozorom. Choć z lepszym procentem byłyby fajne.
Ale 4. No ale 49 jest za 24 kk, nie? Dobra widzowie, zróbmy sobie jeszcze podsumowanie tego eventu, który skończył się chyba dzisiaj o 10. Świątecznego eventu. Co nam tutaj spadło? Prezenty otwieraliśmy, a z tych prezentów mięsko, które moim zdaniem jest dosyć bezwartościowe. Dla mnie przynajmniej, nie wiem, czy ono coś chodzi. Po 30 koła, no także no nie wiem, na razie zostały to mięsko, może na wartości podskoczę, albo nie wiem, wylatam to <laughs> chociaż nie wiem, czy ja to wylatam, wątpię. 60 kluczy platynowych, OF-ki, siły, Jakieś tam średnie, wielkie flaszki, przepraszam. Tutaj wymieniłem się trochę OF-ki mocy za OF-ki wiedzy, jakieś HP-ki. No tego nie liczymy, bo to jeszcze na Dragula tam zostało. W ogóle wylataliśmy wtedy na tym evencie, haha, na tym sylwestrowym evencie. Wylataliśmy około 21 Draguli, coś takiego. Wiadomo, flaszunie tutaj, 4 klucze do laboratorium. Klucze na Alcazara 10, spoko, one też cenę trzymają. Plan bandytów, no takie o. Korpus Wendiego, no to coś tam na czarnym rynku dostanę za niego. Flaszki gorzałki na hard gorzałki się przydadzą. Runki. Runek też nawet sporo. 6 dusz. Czarna kula, ale czarne kule miałem wcześniej na dezecie. Glifów nawet sporo pospadało. Resztki, miecze, czaszki. No generalnie około tutaj 10 zestawów pełnych na Selenę jest. Eteryczne lampy. 13 inhibitorów tych większych. 130 elektryków, 29 zwojów doświadczenia. 51 reoli, 24 dwigi. O wiele więcej reoli jakoś dropiło niż dwigów. Mi. I tutaj jest 1543 odłamki. A powiem wam, ile dokładnie tych odłamków z tego eventu spadło. Odłamków z tego eventu całe spadło około 4200, więc no miałem bardzo tutaj łatwy dostęp do tego żmija na G3, ale muszę jeszcze 2000 odłamków oddać. Oddam to w taki sposób, że po prostu Envile zeskuję, a tą resztę oddam. Tropy, trop niepokoju był tutaj wcześniej, ale dużo tropów trwogi i dużo tropów przerażenia, więc tak, no, czy dużo, czy mało? Moim zdaniem spoko nawet, coś tam z tego zarobię, na razie tego nie wystawiam. Na razie tego nie wystawiam, bo nie chcę po prostu sprzedawać za 2/3 ceny. Wiem, że to podskoczy prędzej czy później. No może takie rzeczy jak zwoje, expo mogłem wcześniej sprzedać, a ten wywar przedarcia, nawet nie wiem do czego on jest za dobrze, wiem, że to jest chyba na tego nowego bossa, na który byłem kilka razy i się przyznam, że nawet nie wiem jak tam za bardzo dojść. A jeszcze bym zapomniał o takich dodatkach, bo bardzo głównej rzeczy tutaj kryształ czasu, nam spadło ich ponad 100, obręczy 20, no z 15 obręczy nam spadło, bo z 5 mieliśmy wcześniej. I raków nam spadło z tak kurde 6, bo mieliśmy z 2 chyba raki wcześniej.
I jest tutaj jeszcze jedna rzecz, czyli szkatułka z minerałami i jeszcze jest skrzynia z zasobami. Te minerały to jest dla amatora kamienie takiego jak... To są chyba kamienie Tresera. Zobaczymy, czy nam da kamienie Tresera za to. Gdzie tu się najlepiej tepnąć? Tepniemy się tu. Ile mamy w ogóle miejsca w depo, bo to pewnie ciężkie jest jak cholera. Wolę dostać kamień. Aha, czyli to są kamienie. Czyli wymienimy sobie to na kamienie Tresera, ile się da. Jestem przeciążony, okej. Ile tych kamieni jest? 10 kamieni. Wystawimy sobie to od razu. Pójdę jeszcze po te następne. Jeszcze wymienię to na minerały. Przedmioty kamienie Tresera ciekawości ile one kosztują? Kamienie Tresera 35k. Okej, wystawiłem to po 35k, to jest nam... Okej, idziemy do Larsa, pożycz mi na chwilę widły. Trzymać deski. Kamienie, kamienie. Okej. Ja mam tego 12. Trochę pewnie waży. Nie wiem, czy to wrzucić do gildii. Dobra, wystawiam to wszystko po cenach, jakie są. Ale kamienie są drogie. 168k. Prawie 500 koła za te kamienie. Jeszcze żelazo. O, też jest drogie. 155. Ok, zabieram teraz wszystkie WF-ki. WF-ki zostawię gdzieś z 33 mocy. Wyraźnie jakbym chciał się ulepszać. Wezmę to, wezmę to. Wezmę to. Dobra, i to oddamy sobie od razu, nie ma co tego dusić. No i wkładamy. I powinno trochę nam tam procent dojść. No okej, no jakiś procent tak siadł, no.
Chociaż nie, chociaż coś mi się nie zgadza. Ale nie, ale to wszystkich mi nie dało. Okej, teraz mi wszystkie dało dopiero. Git. A jeśli chodzi o drify, jakie wbiliśmy, wbiliśmy na 16 level oczywiście tego arcy Abafa. Tutaj wbiliśmy tego Linga, ale włożyliśmy sobie następnego, żeby następny bił level. Ten link jest chyba tu. Nie, to jest też 14, to jest 15. Tego Linga i tak będziemy musieli na 16 dobić, ale ten Abaf dobija 15 i ten Iori dobija 15. I generalnie ja te dwa Abafy, ten Abaf na 14 level z jeszcze jednym Abafem, chyba tutaj jest ten Abaf, też na 14 level. Ja chcę je połączyć, żeby 6 Abafów było, 6 arcy Abafów. I zobaczymy, co dalej, no bo mi się trochę miejsca zwolni na pewno, jak to zrobię. A tak to na razie wszystko w tym odcinku. Papa, widzowie, widzimy się w następnych. Yo.